Czekaj, zaczynamy. Dzień dobry.
Ahoj.
Trzeci vlog. Trzecie nasze spotkanie przy Hayabusie. Pamiętacie, jak mówiłem, że mamy problem ze zwrotnicami, bo nam jednej brakuje? Że Kazimierz dzisiaj przyjechał chyba z dwoma kompletami. Nie wiem, skąd ty to masz.
No, z archiwum.
Nie wiem, czy myśmy to kupowali, czy ty to kupowałeś. Nie mam pojęcia, ale mamy nadstan. Także na pewno nie odsprzedamy, bo nam się to przyda. Zostawimy sobie na zapas. Eee, ale będziemy, będziemy działać z tym. Dzisiaj co robimy? Dzisiaj zawieszenie.
Dzisiaj mamy troszkę rzeczy z lasera, więc sobie będziemy mogli coś cyknąć.
Właśnie. Odłóż wszystko, ja muszę tu pokazać, co my mamy. Słuchajcie, to jest tak piękne, że na pewno wam się bardzo spodoba. Ja jestem po prostu, tak mi ręce chodzą.
No, mamy takie te górne mocowanka, dolne mocowanka lub na odwrót. Trzeba będzie to pospawać.
Tutaj.
Tutaj mamy przednie mocowanka wahaczy. No i tam też mamy przednie mocowanko wahaczy.
Tak, tutaj też mamy takie rzeczy. Wygląda to świetnie. Także dzisiaj walczymy z mocowaniami wahaczy. Będziemy je ustawiać. Jedną stronę robimy, czy od razu dwie?
Na razie jedną stronę, bo musimy dokończyć temat zwrotnic, żeby można było tam przyczepić koło, bo wersja trytykowa jest bardzo dobra, ale na dłuższą metę może nie wytrzymać.
No, może nie wytrzymać, dobra. No to co, zabieramy się za to koło. Ja się przebieram.
No, dodatkowo potrzebujemy ustalić też, jak tutaj ten, ta rureczka będzie nam przebiegała, bo musimy na pewno ją troszkę inaczej poprowadzić niż teraz, ponieważ nie mielibyśmy pełnego skrętu w lewo lub w prawo, w zależności w którą stronę byśmy tym kółkiem i z której strony patrzyli.
Przemodelować. Dobra, no to słuchajcie, przebieramy się, działamy i relacjonujemy dalej. Także mamy odspawane tutaj wahacze i teraz sobie przekręcimy już nasze nowe, zrobione pod to blaszki. Eee, skręcimy, będziemy mieli łatwe takie spasowanie wstępne, wstępne spawanie. Eee, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Nie.
Tyle, tyle.
Działa.
As hell. So I jilted that poor woman and I got drunk as hell. I'm a talking about.
Tak to wygląda na aucie. Teraz pora sprawdzić, czy nasza koncepcja ma jakiś sens. Złożymy wahacz. Pomyślimy, gdzie przyciąć, co i jak. Później dokończymy spawanie e, blach i będziemy myśleć nad zawieszeniem.
Nie, no nie mamy jeszcze piast. Nie mamy zrobionych piast.
Mhm. Jest tutaj mikropiasta dla krasnoludków.
Mikropiasta. <laughs> A, a bez piast nie jesteśmy w stanie dokończyć wahaczy.
No, czyli trzeba zmaścić piasty tam w tamte zwrotnice.
Czyli dzisiaj tylko robimy jakby mocowania.
Tak, mocowanie wahaczy sobie poglucimy.
Wiecie, że spawanie to tam jest pięć minut roboty, <laughs> ale, ale przemyślenia nasze, no to będziemy chyba pięć godzin tutaj myśleć nad tym. A w każdym razie, no z czym myślimy cały czas? No nie układa nam się ta piasta tak jak powinna. Eee, myśleliśmy, że to nie będzie miało jakiegoś dużego wpływu na naszą jazdę, ale jak już robimy, no to myślę, że to zrobić tak jak być powinno. Chodzi o to, tak jak ktoś poruszał dobrze na, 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 w komentarzach, to mamy dwadzieścia cztery centymetry między mocowaniami. E, piasta ma dwadzieścia jeden, dwa,
No, między unibolami nam wychodzi dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa. E, no i jednak nie jest to takie ułożenie przy, przy skokach, jak powinno być, więc będziemy... E, nie chcemy zmieniać piast i robić na zamówienie, bo to nie skończymy tego dwa lata. A wydłużymy po prostu mocowania, mm, piast, mocowania zwrotnicy. E, zrobimy prawdopodobnie dolny, nie? Zrobimy inny bolec.
Dłuższy bolec, dlatego że dolny bolec jest gruby, także dłuższy, grubszy i będzie fajniej. Tak jak ma być.
No i powinno się zrównać to i pracować tak, jak powinno.
Dokładnie tak.
Taki jest przynajmniej plan i nasze przemyślenia. <laughs>
Hellfire, hellfire, oh hellfire, that's where I'm bound. I'm a talking about hell.
Jak na złość, jesteśmy przygotowani do spawania drugiej strony, ale umarł podajnik drutu w spawarce.
Drut trzeba ciągnąć, nie podaje się sam. Niestety.
Nie wiem jak u was, ale u mnie wiecznym problemem jest porządek w garażu. I ponieważ próbowałem odczyścić tutaj ramę, odkręciłem od szlifierki śrubę, tę nakrętkę, i nie mogę jej w tym momencie znaleźć. Chodzę i szukam. Kazimierz zaraz pewnie przyjedzie. A bez szlifierki będzie ciężko. Ostatnio jak e, kręciliśmy w zeszły weekend, mieliśmy problem z spawarką. Zacięła się, co widzieliście wcześniej. Jest naprawiona. Kazimierz toczy piasty w tym momencie. E, ja tutaj jeszcze ogarniam, próbuję poznajdować jakieś rzeczy, które pogubiłem. Masakra z tym porządkiem. Nie wiem jak... Może się nie mieszczę z rzeczami po prostu, to dlatego.
Hellfire, Oh, hellfire, that's where I'm bound.
dziesięć minut szukania i okazuje się, że jest. I to na widoku. Rozwinę wam jeszcze jeden temat, póki nie zaczęliśmy. E, parę osób się pytało, dlaczego rama dolna jest tak zrobiona, że zostawiona jest tutaj rura e, na wylot. E, zrobiliśmy tą ramę tak, ponieważ e, wiadomo, silnik będzie z tyłu umieszczony i chcieliśmy węże do chłodnicy puścić do przodu lub ewentualnie jakieś inne rzeczy. I to jest tak zwany dla nas otwór techniczny, żeby to nie wchodziło do kabiny i żeby to nie przeszkadzało od dołu, ponieważ od dołu chcemy zastosować płaską podłogę. Oczywiście z tyłu e, zrobimy dyfuzor, żeby to wszystko wyciągało. Także tutaj troszeczkę myślimy też nad aerodynamiką i tym wszystkim, jak to ma wyglądać. Nie obejdzie się pewnie bez problemów i, e, i, i takich rzeczy, że o czymś zapomnimy i będziemy musieli albo to przerabiać, albo z tym żyć. Ale staramy się jak najwięcej tutaj tak przemyśleć, co byśmy chcieli zrobić i jakby to miało wyglądać. Pokaż, co to przywiozłeś.
Zwrotnica, tarcza hamulcowa.
O, taka, e, no starczy na trochę.
Tak. Kółeczko twoje.
Mam kółeczko już ze slickiem, bo slick jest wyższy aniżeli zwykła opona, a będzie nam potrzebne to do sprawdzenia, jak e, będzie skręcać.
Dziewiętnastkę masz?
No.
Oh, hellfire, that's where I'm bound. Feeling sinful, needing grace. Sunday morning, knew the place, so I stumbled in.
O, i o to, o to nam chodzi, tak? Czyli blokuje nas dolny wahacz przy takim ułożeniu koła. No i musimy zrobić, ponieważ chcemy takie same wahacze, to musimy zro- zrobić takie jak dolny, tak? Czyli dolny wymiar złapać i to przenieść na górę.
Mhm, dokładnie.
No ja myślę, że większego nie będziemy robić, popatrzcie jak to koło jest. Driftowóz to to nie jest.
Dlaczego nie?
<laughs>
Żeby dało się ratować z każdej sytuacji. No to co, tniemy trytyki, bo były za, za krótkie wyszły nam trytyki. Skręt nam się w prawo, w lewo nie zgadza. Chcemy troszkę zwiększyć skręta, żebyś mógł driftować elegancko.
Pokażmy ten skręt może, co? Słuchajcie, mamy taki skręt. Tak.
Taki skręt mamy, ale tutaj trzeba by to z metróweczką mierzyć, bo ten...
W każdym razie, co my, co my robimy?
Bo skok przekładni nas tutaj definiuje.
Eee, mierzymy tutaj, jak mamy przekład... Ała! Mierzymy przekładnię, jak mamy, jaki mamy skok, tak? Czyli maksymalny odchyl, jak, odchył, jaki mamy, to jest czterdzieści pięć.
No.
Na zero jesteśmy przy cztery, ile?
Ciąg tak.
Czekaj, czterdzieści dwa?
W
jeden.
Teraz jest prosto.
No mamy około cztery i pół centymetra w prawo na zewnątrz, a do wewnątrz mamy, wykorzystujemy jakieś pięć centymetrów. Więc chcemy zrobić tak, żeby te pięć centymetrów było i w jedną, i w drugą stronę.
Mhm. Więc teraz dotniemy ten wahaczyk, tak żeby troszkę mogło się więcej koło skręcić.
Tak, czyli chodzi o to, żeby tu przytniemy teraz, bo przyspawaliśmy sobie tymczasowo. Musimy go od, y, odciąć, troszkę cofnąć, tak żeby, o, żeby koło nam się bardziej skręciło. Żebyśmy sobie tutaj luz zostawili, więc
Mhm. Więc tniemy
tniemy.
trytyki.
Feeling sinful, needing grace. Sunday morning, knew the place.
czterdzieści cztery.
No tak, tak możemy sobie wstępnie spróbować to złapać teraz. I teraz górę trzeba podobnie jakoś ustawić.
Góra?
Mhm.
Do mnie. sześć i pół ma być. Jest.
So I stumbled into church and sat down for a spell. A few minutes in, I felt free of sin, so I polished up my bottle of bathtub gin and got stinking.
Mamy już wstępnie przyłapaną konstrukcję tylnego zawieszenia. Tylnych mocowań wahaczy.
Mamy tylną oś nawet.
Mamy tylną oś.
Trochę ją przestawiłeś niestety.
O kurczę. Tak, teraz jest.
Nawet nie wiem, czy nie zgiąłeś, jak kopnąłeś. Nie, trzyma, trzyma parametry tylna oś.
Trzyma. To jest wersja light.
Tak.
Tak. Jest taki specjalny stop. Nie no. Powiem ci, że wygląda to konkret. I tak oto mamy wszystkie mocowania na pokładzie. Ładnie.
Tu nam za zbieżnie wyszło coś. O, zbieżność ustawiona jest profil.
No, teraz jest. <laughs> Dawaj, ustawimy ją na patyka.
Mm.
Ale wyjdzie szeroki. Długi, szeroki.
Bardzo dobrze.
Na dziś koniec. Czy jeszcze coś robimy?
Jeszcze sobie tutaj porysujemy. Pomierzymy, podumamy.
<laughs> Zjemy pizzę.
Zjemy pizzę. Staram się coś tu ustawić.
To będzie taka forma na wahacze, tak?
Tak, żebyśmy mogli odlewać sobie wahacze.
No ale na styk, na styk nam, no, na styk nam wyszło.
No tak. Nie ma straty materiału.
Nie ma straty. Teraz pozostaje nam zrobić taką formę, od której będziemy robić pozostałe wahacze, żeby wszystkie były jednakowe. No i zaczyna to nabierać kształtów pomału.
Awful, drunk as hell. Yeah, right there in the back pew, I got drunk as hell. I'm talking about
Tu mamy blokadę, żeby wiedzieć, dokąd rurka może dojść.
Tak, dokładnie. Żeby z grubsza nam określało kąt, jaki tam ma być sobie.
Pięknie.
Cyk i mamy. Tutaj mamy długość spisaną, tu ważną między środkami, bo tak, taki mamy rozstaw w nadwoziu. Nazwijmy to nadwoziem w ramie. No i, no i tutaj musimy jeszcze ten wahaczyk, jak się okaże to wersja finalna, to tutaj sobie dorobimy nakładkę tulejeczkę taką, żeby tam gdzie mamy osłabione od wewnątrz gwintem i podwiercone pod gwincik, żeby wzmocnić na zewnątrz nakładeczkę do momentu podparcia tej rureczki.
I teraz
No i później tutaj jak, tak, jakiś trójkącik taki, albo taki blaszkowy, żeby było lżej, albo z rurki. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu.
Mhm. Bo to wzmacniamy, nie? To jak fajnie mówiłeś, że tutaj nam się siły rozkładają na dwa unibole z tej strony.
Tak. Tak.
Na z tej cała idzie...
Siła o, od tego unibola rozkłada się nam na dwa unibole. Natomiast no właśnie, no i jak się rozkłada, no to tutaj jest lekko, to sobie przeżyje, a tu właśnie musimy wzmocnić tą rureczką taką nasuwaną, nakładaną, tak jak mówiłem wcześniej, żeby nie rozbijało tego gwintu w jajko, tylko że
Czyli taka jest generalnie koncepcja do tego wszystkiego.
tak. Tak, bo z reguły właśnie ten unibol przy zwrotnicy, no, zdarzało nam się, że wyrywał się w takich rurkowych wahaczach.
E, jeżeli będziecie pytać o rozstaw. Rozstaw wyszedł nam dwa metry.
tysiąc dziewięćset.
dwa czterysta pięćdziesiąt wyszedł rozstaw e, osi, a, a szerokość
Tak, a szerokość do zewnątrz oponek tysiąc dziewięćset.
tysiąc dziewięćset. Fajnie.
Pizza się przyjęła.
Pizza się przyjęła. A, bo zamówiliśmy sobie pizzę, bo jest późno. Eee, mamy tak, mocowania chwycone, koncepcję wahaczu, wahaczy mamy, płytę do wahaczy mamy.
Tak. Koła zasadniczo jakoś mogłyby się trzymać, ale jeszcze nie mamy wszystkich kół.
Jeszcze nie mamy, tak. Czyli musimy tak, przywieźć koła, musimy dorobić ee, sworznie, piasty,
Dwie piasty, tak. Dłuższe sworznie, to znaczy elementy zastępcze ze sworznie do zwrotnicy.
elementy zastępcze. O, i widzimy się we vlogu czwartym, który będzie no, w przyszłym roku.
To jest ostatni odcinek w tym roku.
Dokładnie.
E, mam nadzieję, że oglądacie go pierwszy dzień świąt. Tak postaram się złożyć. E, I co? Będziemy coś...
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Tak, dokładnie. Postaramy się dalej działać z tym jakoś pomalutku. No.
Albo i szybko.
Albo i szybko.
Zależy jak pójdzie. Jak po grudzie.
Zobaczymy. Także trzymajcie się i... Aha, no to musimy powiedzieć, żeby e, zostawili... Żeby... Czekaj, pff, już późno. E, to tak, musimy <laughs> powiedzieć jedną rzecz. Zostawcie subskrypcję, e, skomentujcie, jak macie pytania albo jakieś pomysły, to, to piszcie. Będziemy wczytywać się.
Dokładnie tak.
Miłego dnia.
Do zobaczonka.
Pa!
Fire, oh hellfire, yeah, hellfire, that's where I'm bound. I'm talking about hellfire, yeah, hellfire.